Do piątego maja policjanci będą prowadzić wzmożone działania pod nazwą Majowy Weekend. Główną uwagę będą skupiać na zapewnieniu bezpieczeństwa na drodze. W związku z tym, że pogoda sprzyja, plan, przewidujemy wzrost ruchu, natężenia ruchu, szczególnie podróżujących w kierunku Bieszczad. Działania policjantów będą skupiały się przede wszystkim na eliminowaniu z dróg nietrzeźwych kierujących, jak również sprawdzanie prędkości pojazdów poprzez zastosowanie radiowozów wyposażonych w wideorejestratory oraz ręczne mierniki prędkości. Apelujemy do kierujących o to, aby po zakończonym wypoczynku dobrze przygotowali się do powrotu do miejsca zamieszkania, byli wypoczęci, sprawdzili przede wszystkim stan techniczny pojazdów i nie odkładali tego powrotu na ostatnią chwilę. Pamiętajmy, że lepiej powoli, a bezpiecznie dotrzeć do celu.